Programowanie w Scratchu. Pomnóż. Przygotujemy w Scratchu test z tabliczki mnożenia, polegający na tym, że komputer wskaże dwie liczby, a użytkownik poda wynik ich mnożenia. Przyjmijmy, że takich zadań będzie 10. Mnożenie będzie obejmować czynniki z zakresu od 2 do 12. Będą one losowane przez komputer. Po każdej odpowiedzi komputer poinformuje, czy odpowiedź była poprawna, czy nie. Na koniec poda liczbę poprawnych odpowiedzi. Jeśli będzie ich więcej niż 8, pogratuluję dobrego wyniku. Zanim przystąpimy do tworzenia skryptów, zapiszmy plan przeprowadzania gry. Może on wyglądać następująco. Duszek przedstawia program, komunikując mnożenie 10 zadań. Duszek zadaje pytanie, ile wynosi iloczyn? Duszek losuje dwie liczby. Duszek wyświetla wylosowane liczby i czeka na wpisanie w pole tekstowe wyniku ich mnożenia. Po wpisaniu odpowiedzi przez użytkownika, komputer ją sprawdza. Jeżeli była poprawna, wartość licznika zwiększa się o 1, a duszek mówi, bardzo dobrze. Jeżeli jest błędna, wartość licznika się nie zmienia, a duszek mówi, oj, nie udało się. Komputer 10 razy powtarza zadanie pytania, losowanie liczb, pobranie od użytkownika odpowiedzi i jej sprawdzenie. Po sprawdzeniu odpowiedzi na ostatnie pytanie, komputer weryfikuje stan licznika. Jeśli udzielono więcej niż 8 dobrych odpowiedzi, duszek mówi, świetny wynik. Stwórzmy nowy projekt w Scratchu. W polu tytułu wpisujemy nazwę Mnożenie 2. Z grupy zdarzenia przeciągamy blok, kiedy kliknięto zieloną flagę. Aby wyświetlić komunikat, z grupy wygląd przeciągamy blok, powiedz przez 2 sekundy. Uzupełniamy pole edycji odpowiednią wiadomością. Mnożenie 10 zadań.
Wydłużamy czas wyświetlania do 3 sekund. Pytanie, ile wynosi iloczyn, również wyświetlimy za pomocą bloku powiedz przez 2 sekundy. Przed kolejnym etapem budowania programu przygotujemy zmienną zliczającą poprawne odpowiedzi. W grupie zmienne zamienimy domyślną nazwę zmiennej na licznik. Klikamy prawym przyciskiem myszy blok wartości zmiennej. Z menu wybieramy Zmień nazwę zmiennej. W pole edycji wpisujemy licznik i akceptujemy, klikając przycisk OK. Abyśmy mogli kontrolować postępy w teście, wartość zmiennej powinna być widoczna na scenie. Zaznaczamy pole wyboru obok bloku wartości zmiennej.
Jeśli zmienna licznik ma zliczać poprawne odpowiedzi w teście, na początku powinna być równa 0.
Z grupy zmienne wstawiamy blok Ustaw licznik na 0. Teraz możemy zająć się zaprojektowaniem testu.
Aby zapamiętać wylosowane liczby na czas każdego zadania, należy skorzystać z własnego bloku.
W grupie Moje bloki klikamy przycisk Utwórz blok. W pole edycji wpisujemy test. Klikamy opcję Dodaj dane wejściowe liczba lub tekst. W pole edycji wpisujemy nazwę liczba 1. Ponownie klikamy opcję Dodaj dane wejściowe liczba lub tekst. Ale tym razem w pole edycji wpisujemy nazwę liczba 2. Zatwierdzamy przyciskiem OK. W obszarze tworzenia skryptów pojawił się blok Definiuj. Teraz go uzupełnimy. Z grupy czujniki wybieramy blok Zapytaj i czekaj i podłączamy do bloku Definiuj.
Pytaniem będzie zapis mnożenia, którego wynik trzeba podać. Napis ma zawierać trzy elementy: mnożone liczby i znak mnożenia między nimi. Z grupy wyrażenia wybieramy dwa razy blok połącz. Łączymy bloki i umieszczamy w polu edycji bloku zapytaj i czekaj. W pierwsze pole edycji przeciągamy blok liczba 1. W drugie pole wpisujemy gwiazdkę, nie zapominając o dodaniu spacji przed znakiem i za nim. Do trzeciego pola przeciągamy blok liczba 2. Po wpisaniu odpowiedzi należy sprawdzić jej poprawność. Wykorzystamy do tego blok warunkowy, jeżeli to, w przeciwnym razie, z grupy kontrola. Warunkiem jest równość podanej odpowiedzi i wyniku mnożenia. Z grupy wyrażenia wybieramy blok równości oraz blok mnożenia. Z grupy czujniki przeciągamy blok odpowiedź i wstawiamy go w pierwszym polu bloku równości. W drugim polu bloku równości umieszczamy blok mnożenia. Przeciągamy bloki liczba 1 i liczba 2 w wolne pola edycji. Wstawiamy całość w pole warunku bloku, jeżeli to, w przeciwnym razie.
Do pierwszej luki rozbudowanej instrukcji warunkowej, jeżeli to w przeciwnym razie, należy wstawić polecenia wykonywane, gdy warunek został spełniony. Do drugiej luki należy wstawić polecenia wykonywane, gdy warunek nie jest spełniony.
Gdy podano poprawną odpowiedź, licznik powinien zmienić się o 1, a duszek powiedzieć bardzo dobrze. Aby to osiągnąć, do pierwszej części instrukcji warunkowej przeciągamy. Najpierw z grupy zmienne blok, zmień licznik o 1. Zanim, z grupy wygląd blok, powiedz przez. Do pola edycji wpisujemy bardzo dobrze. W przypadku błędnej odpowiedzi wartość licznika ma się nie zmieniać, a duszek powinien powiedzieć oj, nie udało się. Przeciągamy zatem kolejny blok, powiedz przez, i wstawiamy do drugiej części instrukcji warunkowej, czyli tej, która jest wykonywana po udzieleniu odpowiedzi błędnej. W polu edycji zmieniamy komunikat na oj, nie udało się. Wydłużamy oba czasy. Na koniec, z grupy kontrola dołączamy blok zatrzymaj. Rozwijamy listę i wybieramy opcję ten skrypt.
Tak duży fragment skryptu warto przetestować, aby sprawdzić, co dzieje się po jego uruchomieniu. Jak reaguje na poprawne odpowiedzi, a jak na błędne.
Z grupy moje bloki przeciągamy blok test. W pola edycji musimy wstawić czynniki. Ponieważ w naszym projekcie liczby będą losowane, to przechodzimy do grupy wyrażenia. Przeciągamy blok losuj liczbę i wstawiamy go do pierwszego pola bloku test. W pierwsze pole bloku losuj wpisujemy 2, a w drugie 12. Duplikujemy blok losuj i umieszczamy go w drugim polu bloku test.
Przetestujmy. Klikamy blok test. Duszek wyświetlił mnożenie i pojawiło się pole do wpisania odpowiedzi. Wpisujemy poprawny wynik wyświetlonego działania. Pojawił się komunikat, bardzo dobrze, a wartość zmiennej licznik wzrosła o 1. Uruchamiamy test ponownie i na wylosowane pytanie wpisujemy teraz błędną odpowiedź. Tym razem komunikat brzmi, oj, nie udało się, i wartość zmiennej licznik pozostała bez zmian. Właśnie tak miał działać ten skrypt. Ponieważ blok test został poprawnie zdefiniowany, dołączamy go do skryptu zielonej flagi. Następne na liście jest powtórzenie kilku poprzednich etapów. Musimy objąć bloki z zadaniem pytania i testem odpowiednią pętlą. Z grupy kontrola wybieramy blok powtórz i wstawiamy go tak, aby w jego wnętrzu znalazły się oba te bloki. Liczba powtórzeń pętli jest odpowiednia. Zrealizowaliśmy już większość punktów z planu. Do oprogramowania pozostał ostatni punkt.
Po sprawdzeniu poprawności ostatniej odpowiedzi, komputer ma sprawdzić, czy liczba poprawnych odpowiedzi jest większa niż 8. Jeśli tak, to duszek powie: świetny wynik.
W tym celu wybieramy blok warunkowy, jeżeli to, i dołączamy do skryptu poza pętlą. Z grupy wyrażenia przeciągamy blok większości. Z kolei, z grupy zmienne pobieramy blok zmiennej, licznik i umieszczamy go w pierwszym polu bloku większości. W drugie pole wpisujemy 8. Tak skonstruowany warunek umieszczamy w polu warunku bloku, jeżeli to. A teraz jeszcze wyświetlenie komunikatu. Z grupy wygląd wybieramy blok powiedz przez 2 sekundy i umieszczamy go wewnątrz instrukcji warunkowej. W pole edycji wpisujemy świetny wynik.
Wydłużamy czas do 3 sekund. Ponownie testujemy działanie projektu. Zielona flaga. Licznik został wyzerowany. 5 razy 6, 30. Widzimy, że wyświetlany jest odpowiedni komunikat, a licznik zwiększył się o 1. 3 razy 6, 18. Wpiszmy źle. Dostajemy odpowiedni komunikat. Licznik pozostał równy 1. 3 razy 12, 36. Dobrze. Wartość licznika została zwiększona. Świetny wynik, bo poprawnych odpowiedzi było aż 9.
Skrypt poprawnie realizuje wszystkie elementy wymienione w planie projektu.
Na koniec do skryptu podłączamy jeszcze blok zatrzymaj z grupy kontrola. Rozwijamy listę i wybieramy opcję ten skrypt.